Więc w dzisiejszym odcinku będzie um, odcinek z Assassin's Creed Origins, e, więc jesteśmy tutaj w Gizie przy piramidach. E, tak, i ogólnie to mieliśmy tutaj sobie, zwiedziłam te piramidy niedawno. Ym, I też ym, mam już jedenasty level, więc jej! Ym, tak, i mamy jeszcze tutaj w wyposażeniu, tu mam nową rzecz, y, ale no tutaj mam jakieś takie poboczne y, tutaj zadania, ale dzisiaj chciałam się zająć y, nie pobocznymi zadaniami, y, tylko chciałam sobie tutaj chodzić i porobić te punkty, y, żeby później móc zrobić szybką podróż. Y, tak więc sobie przywołamy mojego wielbłądzika kochanego, gdzie jest. Halo, mój wielbłąd. Wielbłądzie, gdzie jesteś? O, tu już. Dobra, przyszedł. Ja już w ogóle, jak ja zwiedzałam te piramidy, to miałam w ogóle taki problem, bo ja zam- chciałam sobie przywołać Senu, co nie? Na szczycie tej piramidy, ale oczywiście nie przywołałam Senu, tylko... Co ja zrobiłem? <laughs> Dobra, se, zamiast Senu to niechcący wielbłąda przywołałam i ten wielbłąd z, z całego tego, z całego samego szczytu piramidy tak z, biedny zleciał. Dobra, więc czekaj. Halo. Podążaj za drogą i przejść do punktu. Okej, więc mi, mój wielbłąd już y, sobie idziemy tym wielbłądem. Y, wielbłądem już sobie y, lecimy tutaj do naszego punktu. Y, więc zrobię krótkie cięcie, bo zanim ten wielbłąd dojdzie tam, to minie pewnie pół godziny, więc widzimy się już za chwilkę. Więc jestem już z powrotem i trochę zmieniłam plany. O. Robi mi się teraz szybka podróż i stwierdziłam, że w sumie to możemy, yy, ponieważ to aż było tam kilometr do tego punktu, do którego chciałam pójść, ale stwierdziłam, że ten punkt sobie załatwię później, bo byście, bo byłoby długie cięcie, a mi się nie chce cięć zbytnio długich robić, yy, więc stwierdziłam, że przy siwej yy, możemy pozbierać drewno i różne takie rzeczy, więc teleportowałam się już tutaj yy, tym punktem. Jej, czekaj, zrobię. O Jezu, nie spadnij. Dobra, dobra. Nie zrób skok na ryj, tylko skok wiary. Wow, skok wiary, jej! Uwielbiam to robić. <laughs> Dobrze, więc tutaj chciałam... Se, Senu weźmiemy. O, proszę, Senu wreszcie zwam. Ym, I tutaj... Mm, dobra. Odpoczywa.
No dobra, możemy pójść w sumie um, do tych... Ty kurczę, mam już osiem kilometrów. E, świetnie, je, dobra. Musimy znaleźć sobie jakiś cel. Mm. Mm, dobra, może popolujemy. Weźmy sobie... O. Wyznaczyłam go? Chyba go... Jezu, co ja robię? O Jezu, nie wyznaczyłam go. Już wyznaczony jest. Okej, więc dzisiaj będzie taki przyjazny odcinek dla mnie, w sensie nie będziemy nic robić niebezpiecznego. W sumie będziemy polować, ale to nie jest takie niebezpieczne, jak na przykład walczy niechcący yy, płynęłam gdzieś łódką i nagle, nagle mi się łódka coś zepsułam łódkę, czy coś się stało i krokodyl mnie pożarł. Albo jak kiedy na tej górze gdzieś tam zaatakowałam lwa, który miał taki... O, czekaj, czy będę mogła stąd już? Chyba nie będę mogła stąd. Dobra, nie opłaca mi się go tak wziąć, o. W sensie... O. Czy stąd go... O, proszę, jeden. Łaj, no kurczę, uciekł mi. Ty, jak szybko on idzie. Co jest? Dobra, weźmiemy sobie to. I tego chcę przecież. Halo. O, Senu, dziękuję. O kurczę, Senu, spłoszyłeś mi tego, ale dobra. Senu mi pomaga. Ale dobry Senu. Um, w sumie nie miałam tu jakichś zadań zrobić. A zobaczmy, bo jestem na razie przy tej górze. Tu nie ma żadnych zadań, żebym porobiła coś ciekawego. Tu są te pytajniki, ale oczywiście pewnie będą... Z tymi jednymi pytajników to już znam. Mm, ale tutaj chcę popatrzeć sobie, co tu jest. Um, hmm. Generalnie to w Siwie wszystko mamy koło Siwej i w ogóle wszystko prawie porobione, więc jest nawet spoko. Jedyne co, to bym sobie tutaj podeszła, bo to wygląda tak, jakbym nie chciało mnie zabić, więc świetnie. Gdzie jest wielbłądzik?
Wielbłądzik. Wielbłądzik. Ile razy mam na ciebie zagwizdać? W sumie on z Gizy musi iść, to. <laughs> Z Gizy do Siwej. Jezu, biedny wielbłądzik. Yy, podążaj za drogą i punkt, który wyznaczyłam. Ok. Yy, więc sobie nasz wielbłądzik tutaj idzie. Yy, więc świetnie. Jezu, to jest pięć kilometrów. A nie, my idziemy do tego, co jest pięć kilometrów. Okej. Nie jest tak daleko, więc świetnie. Ale fajny. Um, I w sumie to w Egipcie są rekiny. Czy tu są też rekiny? W Egipcie chyba są rekiny. W Egipcie są rekiny, ale w czy grze jest, są rekiny? No bo krokodyle to już znam, bo mnie zabiły. Um, I hipopotamy też znam, bo też mnie zabiły już. Um, w ogóle się dowiedziałam, że hipopotamy umieją pływać niedawno. Um, bo na serio pływały. Na serio, tak. Pływały w wodzie i nagle tak mnie zabiły, tak ziu. Dobra, więc jesteśmy my już tutaj blisko, czekaj. Um. Jezu, se ziksowałam podążanie za drogą, ale fajnie w ogóle ta gra jest zrobiona, cień jest tam nawet, wow. I to jest po drugim końcu tego czegoś. Jezu, czy ty nie umiesz, wielbłądziku? Znaczy ja nie umiem tobą kierować, że wchodzimy w palmy. Um, ale dobra, to jest po drugiej stronie, więc pożyczę od ciebie, czekaj, wielbłądziku, poczekaj na mnie. Um, pożyczę od ciebie, gościu, to, okej? Halo, ja chcę to pożyczyć, dawaj mi to. Czy oni chcą mnie zabić? Czemu? Czemu człowiek chce mnie zabić? No kurczę, nawet tutaj. Myślałam, że mi po prostu pożyczą normalnie, jak przy, przyjaźni ludzie mi. Czekaj, jak się tym prowadzi? Prowadź. Dobra, ten mi nawet nic nie robi w sumie. Ale dobra, płyniemy. Czemu ja muszę płynąć z tym trupem? Chyba coś mi się zdaje, że miałam go nie zabijać. I to nie był ten typ człowieka, który jest taki przyjazny i mi pożyczy łódź. W sumie już pięć łodzi rozwaliłam człowiekom. Hej, mogę pożyczyć łódź? No dobra, masz tą łódź. I później ją <laughs> rozwaliłam. Jeju, biedni ci ludzie. Powinnam być tutaj mędżajem i wszystkim pomagać, bo mędżaje pomagają biednym, a ja kradnę łodzie, niechcący je rozwalam. I jeszcze niechcący jednego chłopa zabiłam, bo po prostu my- myślałam, że to jest zły, bo miał dzidę i myślałam, że chce mnie zabić. E, dobra, więc jesteśmy już przy tym pytajniku. Może coś z nim zrobię. Um, hmm. Dobra. Mhm. Dobra.
R czy O. Kurczę, myślałam, że do wody wpadniesz. E, Jezu. Ten mnie dogonił. O kurczę. O Jezu, czemu mnie gonią? Ja wam nic nie zrobiłam, ludzie. Ale szybko, jak szybko łodzią. Miałam... Mm, dobra. Ojejku. Dobra, co tu? Wbiegłam w coś znowu. Ktoś mnie widzi? Dobra, nie wiem, zgubiłam tych gości. Dobrze. A, tu jest ten taki z wykrzyknikiem, to z nim mam porozmawiać chyba. Hej.
Nurse Senu back with that.
Wygrywaj się, nie, nie sądzę się, że jeszcze kiedyś ją ujrzę.
Never expected to see her again.
She is a tough old
Ta wiele starych nosi.
Like you, eh?
Tak jak ty. Ach, bejke, bejeku, bejkeju.
Let's about everything as much as we can.
<laughs> Chyba mówi, że strasznie się na ciebie mieszkańcy lasu, ale jego tylko możesz bardzo.
It will be much better than
And it's kind of you.
Mm, bo twoje dusze się pomocy zawsze się przyda.
I can barely
Um, no, siniaki, złamanie.
soldiers. Rebuilt
Niemal każdy chłop ma rany, siniaki i rany.
broken bones.
Um, ruin dawnej świątyni prowadzi dom życia.
What Friends bringing medicine from down Another soldiers stopped everyone entering the village and steal their goods.
Um, przyjaciel dowożą tylko misję mówią, że że zatrzymują każdego, kto um, próbowaliśmy dostarczyć lekarstwa było.
We try to bring medicine and my daughter safe.
And the soldiers stopped at Rosso.
No i całą drogę zablokowali.
They sent the last shipment.
Dostawy dzbanki z lekarstwami z różne po całym dnie
The medicine is
I will get them for you.
jeziora. Wyławią je dla was. Dziękuję ci, Bekeju. Odnieś do starej świątyni. Muszę tam zaraz iść. Uzdrowicielka. Trzymaj, aby śledzić. Ej. Mhm. Czyli jakieś dzbanki wpadły do jeziora i ja je muszę je wyłowić. Niezbyt chce mi się wyławiać dzbanki, a zwłaszcza choćby przez to, że mnie gonią jacyś ludzie z pierwszymi levelami, a, mi, a ja ich nie chcę zabijać, bo jestem miła. Dobra, z, dobra, znajdź skarb. Tak, znam już to. Um, chyba tutaj gdzieś będą te, ta... Tu miałam szukać, co nie w tym jeziorze, nie jakimś innym. Um, o, tu coś jest. Ty dawaj, płyń tu. O, przeszukaj. Co tu jest? I czemu mi się tlen kończy już? Mm, mm, żebym się tylko nie udusiła. O Jezu, uduszę się.
Dobra, i już wracamy, bo mi się już tlen kończy, a ja niezbyt chciałabym utknąć tu. Dobra, tu jest jakieś światło, idźmy do światła, idźmy do światła. O, i proszę, teraz szybko wypływamy, bierzemy powietrze i tam wracamy. Właściwie to chyba znalazłam coś innego, a tam nie miałam iść, ale mnie to nie obchodzi, ja tam pójdę. E, dobra. O Jezu, to jest ta łódź. Dobra. Ja już mam stuprocentowe powietrze, no to świetnie. Wracamy tu. Jezu, jak ja nie umiem pływać. O, przeszukaj. Jeju, ale kryształki fajne znalazłam. Um, a, dobra, jeszcze tu. Tam jeszcze coś jest, tam jest tuźla. Um, Okej. Okay. To jest właściwie ta stara świątynia, czy co to jest w sumie? E, bo w sumie ja tu wpłynęłam, bo miałam znaleźć jakieś dzbanki, a znalazłam chyba jakąś świątynię. Gdzie są jeszcze? Gdzie są jeszcze skarby? Proszę mi je dać. Tam jest jakiś dalej. Ale dobra. Mm. W sumie kończy mi się już tu powietrze. Ile on można? Ile minut? Nie wiem, ale dobra. Tam jest jeszcze jedna rzecz. Czy ja tutaj zdążę? Och. Czemu mi nie chcesz tak otworzyć? Mężaju! Bejkej, otwieraj to! Przeszukaj i chodź. I szybko wypływamy, bo już, już, już mój, mój, już się Bejkej źle czuje. Yy, a moje umiejętności w pływaniu też są świetne. Bejkej, już wypływasz! Już wypływasz, już wypływasz! Uff! Wypłynąłeś, Bejkej, świetnie, brawo! Brawo, wypłynął i się nie udusił. Dobra, czy ja już znalazłam? Czy już znalazłam te dzbanki? Znalazłam przecież tyle rzeczy, musiałam znaleźć te dzbanki gdzieś. No kurczę, nie znalazłam tych dzbanków. Eee, wyposażenie. Ekwipunek. E Q. Dobra, sprawdźmy E Q. Nie mamy dzbanków, nie mamy dzbanków, why? Jak można nie mieć... Co to jest? Diadem. Uuu, mogę go sprzedać. Jeju, jakie mam zwie-, zwierzęce mięso. Okej, jakieś takie inne rzeczy. Dobra, więc będziemy kontynuować jeszcze tą misję z tymi dzbankami, jeśli jej nie zrobię gdzieś wcześniej. I to na tyle z tego odcinka, więc bardzo Wam dziękuję. I będzie jeszcze druga część poszukiw-, ty, robienia tych po-, zadań, zadań pobocznych.
No i to tyle, więc dziękuję Wam za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę, suba i mega Wam dziękuję, bo niedawno dobiliśmy sto subskrybentów. I to tyle z tego odcinka, więc życzę miłego dnia. Pa!